Ruszyła zbiórka podpisów pod wnioskiem o zwołanie referendum w sprawie lokalizacji spalarni śmieci nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Inicjatywę lokalną podjęła Platforma Obywatelska w Tarnobrzegu. Przypomnijmy, w przemysłowej części Tarnobrzega, około czterystu pięćdziesięciu metrów od brzegu Jeziora Tarnobrzeskiego, ma powstać zakład termicznej obróbki odpadów, który planuje wybudować austriacka firma F C C. Inwestycji tej od samego początku sprzeciwia się Stowarzyszenie Nie dla spalarni śmieci nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Przed rokiem również Platforma Obywatelska wyraziła swój sprzeciw wobec lokalizacji planowanej budowy spalarni. Zgodnie z zapowiedziami przeprowadzenia referendum lokalnego rusza zbiórka podpisów.
Powołaliśmy, krótko mówiąc, strukturę, otwierając się na nowe środowiska związane z szeroko rozumianą ekologią, czystym powietrzem, zdrowiem i szacunkiem dla środowiska. W związku z tym cały proces referendalny będziemy prowadzić jako Komitet Obywatelski, w skład którego wchodzi piętnastu mieszkańców, mieszkanek i mieszkańców naszego miasta. I pełnomocnikiem tego komitetu referendalnego jest pani Grażyna Potańska.
Rozmawiamy bardzo często z mieszkańcami naszego miasta i ta inicjatywa przeprowadzenia referendum jakby zrodziła nam się w głowach właśnie po tych rozmowach, bo wielokrotnie mieszkańcy są jakby zaskoczeni tą decyzją. Wielu z nich nawet w ogóle niezorientowanych jest w temacie, że, że coś takiego ma powstać. Niektórzy są oburzeni i na skutek tego przemyśleliśmy sprawę i stwierdziliśmy, że trzeba dać możliwość wypowiedzenia się mieszkańcom w tym temacie. dwunastego maja złożyliśmy do pana prezydenta informację o zamiarze przeprowadzenia referendum lokalnego. Referendum jest w sprawie wybudowania spalarni nad Jeziorem Tarnobrzeskim.
Od tego czasu Społeczny Komitet Obywatelski ma sześćdziesiąt dni na zebranie podpisów w ilości odpowiadającej dziesięciu procent uprawnionych do głosowania mieszkańców Tarnobrzega. Potrzeba blisko trzech tysięcy sześciuset podpisów. Będą one zbierane w środy i soboty od godziny ósmej do dwunastej na targowisku przy ulicy Kwiatkowskiego, a także w biurze Platformy Obywatelskiej przy ulicy Wyspiańskiego trzy.
Godziny są podane na drzwiach biura, ale z tego co pamiętam, to są poniedziałki, środy i piątki od dziewiątej do dziesiątej trzydzieści i wtorki i czwartki od piętnastej do szesnastej trzydzieści. Czyli w tych godzinach można ewentualnie udać się do biura i tam też złożyć podpis pod inicjatywą przeprowadzenia referendum, czyli na razie te podpisy są nam potrzebne po to, żeby w ogóle potem po zebraniu podpisów wystąpić z wnioskiem o przeprowadzenie referendum. Zachęcamy oczywiście wszystkich mieszkańców do tego, żeby wzięli udział w tym projekcie. Do tych zachęcamy też do podpisywania się.
Musi być to mieszkaniec Tarnobrzega, natomiast i musi pamiętać swój PESEL, ponieważ PESEL jest elementem weryfikującym.
Tak, po pierwsze tak.
Na pewno urząd będzie weryfikował te podpisy, więc Oczywiście, jeśli będą osoby zainteresowane włączeniem się, no to jesteśmy w stanie udostępniać listy. W internecie te listy też będą w najbliższych dniach do pobrania. No i krótko mówiąc, dziennie musimy zebrać przez sześćdziesiąt dni, sześćdziesiąt podpisów dziennie.
Po tym czasie, po zebraniu odpowiedniej liczby podpisów, dokumenty wraz z wnioskiem o przeprowadzenie referendum trafią do prezydenta. Po weryfikacji przez miejskie służby Rada Miasta Tarnobrzega będzie miała trzydzieści dni na podjęcie uchwały w tej sprawie.